Ruch! Ruch! Ale, ale co to są rób. za napisy w ogóle? No co to, co, co? To jest po kurańsku? Nie, po to. Co to są zapisy? Co to, co to. Co to. Co pierdoła, nic nie wiem, o co chodzi. A to jest teraz, która jest teraz? teraz jest! Jest na czele! To jest kurwa złe! <śla> Dobra, ja, ja z tobą ten to jakiś tam. Haha! Nie, nie, nie! Jesteśmy tutaj. Mata zebra, pada zebra. Mata zebra, ktoś kupił? No, ktoś kupił. Boa! To jest Du <laughs> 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 <Prensuz, please. gülüyor> <laughs> oh,